Siema ludzie, z tej strony Potarek, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. I dzisiaj przetestujemy sobie oczywiście Nitę, którą mam już na drugim poziomie. I otworzymy skrzynki. Więc co? Może zaczniemy najpierw od zbioru klejnotów, bo myślę, że to będzie najlepszy tryb na przetestowanie Nity. Okej, gramy z Barleyem chyba i tym, i Coltem. Tak, ja już go mogę mieć. Oj, pa jak rozwalił ziomeczek. Okej, leży jedna. O, jakiś lag. Musisz zginąć, musisz. Dobra, zginął. O nie, też zginąłem. A co robi ten Barley chyba? Tak, to jest Barley. Kurde. Okej. Mój misiek tutaj wygrał. Leży. Nie, nie leży. Pa, dwóch zabiłem. Ale dobry jestem. Teraz tylko trzeba być skupionym. Dobra, ona tam leży. Ty, ten misiek mnie nawala. Ten Barley leży. O nie, uciekać, uciekać. Nie, nie, nie. A, uciekła. O Jezus. Dobra, bo dostałem zawału serca. Nie, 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 tylko nie. O, 10 HP. Okej. Nie trafiłem nic. Nie! Jezu, ale to zwarzywiłem. Dobra, ona ginie, ona musi... Nie, nie zginie. Jaki jestem słaby. No powiem tak.
Pierwszy mecz z tą postacią nie za dobry. Ale cóż. I tak, jakby mnie nie było słychać, to bardzo was przepraszam. Ale wiecie, no cóż, zdarza się. Dobra, pierwsza skrzynka. Zakryjcie sobie te, albo ja wam zakryję prawy dolny róg i zobaczymy, co tam będzie. Bo ja sobie zakryję 22 coiny, Nita 4 punkty i Shelly 6 punktów. Ok, i to tyle. Ok, i Colt. Czyli w następnym odcinku testujemy Colta. Tak. Colcik. Dobra. Więc może starcie solo. No, z Nitą. Bo moja Shelly już ma 7. rangę chyba. Więc jest bardzo dobrze. O nie, Jezu. Czemu? Jezu. Przepraszam was ludzie, ale ja nie umiem grać takimi postaciami. Przepraszam was bardzo. Dobra, i jeszcze jeden mecz może. Zdecydowanie nie lubię grać Nitą. Zdecydowanie nie umiem grać Nitą. No. Ona tak mało bije te skrzynki. Po 707. Nie wiem, 5 uderzeń. Nie, dobra, więcej. 7 nawet uderzeń trzeba. Okej, już mniej. Jeszcze jedno. Nie, jeszcze dwa. Okej, ucieczka, szybko. Tam jest Power Cube, więc sobie po niego pójdę. Okej, czekajcie chwilę. O, tutaj jest jeszcze jeden. Szybko! Okej, udało się. I skrzyneczka. Okej. Co? Ej, mam laga! Pomocy. Tak, szybko, szybko. Pięknie. Na ile już bije? A, dobra, na 5. Ej, ale ja mam lagi.
Okej, jest ten Dynamike chyba. Dobra, on tutaj ginie. Okej. Jeszcze zrespiłem miśka. Okej, jest dobrze. Więc tak, więc ludzie, jakbym zapomniał i nie zakrył wam tutaj w prawym dolnym rogu przy otwieraniu skrzynek, to zakryjcie sobie palcem, nie wiem czy czymś. I po prostu wiecie. Dobra, kolejna. I patrzcie, oglądajcie. O, Barley! Można? Można. Dobra, nowa postać, kolejna. Dobra, więc otwieramy kolejną skrzynkę. Nie patrzę się znowu. Okej, 14. 15 do Nity. I Barley 15. Okej, i bez. Jeszcze jedna. Tutaj sobie pogramy. I myślę, że już będziemy kończyć ten odcinek. Naprawdę tamten mecz Nitą mi się bardzo... Ej, nie mam skrzynki. O nie, bo... Frajera trzeba zabić. Frajerze, giniesz. Dobrze, pięknie, pięknie. Czemu ja to tak blisko tutaj zrespiłem? Why się stało? Znaczy, co się stało bardziej? Ta, why się stało? XD. Ale widzę, że mam takie ślinki duże nawet. O, tutaj jest dużo tych power cube'ów. Żebym odwalił manianę. Jezu, co ja... Myślałem, że przeżyję. Ale jakie ja mam lagi. Okej, plus 6. Nie jest źle. Jeszcze sobie, żeby sobie jedną skrzynkę... Jeszcze sobie, żeby sobie dwie skrzynki otworzyć. Jeszcze jedną grę. O nie, Colt tam jest. Okej, skrzynka moja. Kolejna. 22, naprawdę. Dobra, 9 osób już zostało. Jakiś misiek idzie. Dobra, on leży, ten misiek. O nie, jakaś Nita, która ma... O nie. Nie, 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 nie. Pal gumę, pal gumę, pal gumę. Co? Nie! Nie.
Ajajaj. Oj, coś się zlagowało. Dobra, to już odbiorę sobie nagrodę. I to już jest koniec. Też otworzymy sobie, nie patrzcie tam na dół. To już jest koniec tego odcinka. To jest ostatnia skrzynka, ok, 10 do Nity. I Jezu, jakie ja mam lagi. Okej. To było na tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie. I co? Trzymajcie się, no i cześć.